Siema widzowie i witam was w kolejnym odcinku na moim kanale i w dzisiejszym odcinku powiem wam, jakie są nowe zmiany w balansie. Jeżeli wiecie lub nie wiecie, wczoraj zostało dodane do gry ponad 17 różnych zmian w balansie. Jedne to nerfy, drugie to buffy, nie było żadnych jakichś reworków. No i po prostu w tym filmie powiem wam, jakie one są, tak aby się po prostu zrozumieli. I też powiem, czy moim zdaniem te postacie dzięki temu staną się lepsze, czy gorsze. Oczywiście w zależności, czy dostały buffy, czy nerfy. I też powiem po prostu, czy te buffy i nerfy są mocne, czy są dosyć mało znaczące. Więc jeżeli materiał się spodoba, możecie zostawić subapkę w górę, dzwona i również możecie <clears throat> wbić na serwer Discord. I jak widzicie, mam trochę kaszel, ale zanim przejdziemy do buffów, to chcę zaznaczyć, że dzisiaj około godziny 15 będzie live, czyli tak około godzin, nie no, tak bardziej 2 godziny po tym, jak widzicie ten odcinek, więc dosyć hype, będziemy na tym streamie wbijali Kenjiego z widzami oraz też będziemy wbijali rankedy z widzami, ale przede wszystkim Kenjiego i nie ma co przedłużać, możemy przechodzić do buffów. Więc jak chodzi o buffy, 4 postacie dostały buffy w właśnie tych zmianach. A, jeszcze jedno, co nie powiedziałem, że to są ostatnie zmiany w balansie przed finałami światowymi. Finały światowe będą brały, no po prostu będą między 1 a 3 listopada, czyli no lekko mniej niż za miesiąc od momentu wydania tego odcinka. Ale co, jak chodzi o Squeaka, dostał on jednego, moim zdaniem, dosyć dużego buffa, czyli jego damage na 11 levelu poszedł z 2180 damage'a do 2000, właśnie 3020 i ogólnie jest to naprawdę bardzo spoko zmiana. Ogólnie teraz sobie sprawdziłem, że z Damage Gearem i z Hyperką odpaloną Squeak robi ponad 3700 damage'a, jeszcze z pierwszym Star Powerem oczywiście, ale ogólnie dzięki temu buffowi teraz dużo bardziej się opyla grać pierwszym Star Powerem i na pewno Squeak będzie dużo lepszy, bo ogólnie problem Squeaka był taki, że dosyć łatwo się go kontrowało, w sensie, że jakimiś postaciami agresywnymi, na przykład Mortis, na przykład Rosa może, Kenji oczywiście, po prostu takie postacie, co są agresywne i też po prostu takie, na które Squeak nie ma wystarczająco damage'a. No ale teraz właśnie Squeak może między innymi trzy-shotować Mortisa właśnie z tym Star Powerem, więc naprawdę jest to bardzo spoko dla niego zmiana. Drugi buff, który mamy, jest już tutaj do Maisie. To akurat chyba najmniejszy buff w tym update'cie, czyli jej damage poszedł chyba z 2620 do 2800. Ogólnie w sumie ten damage, który Maisie dostał, jest większy niż ten, który dostał Squeak, ale po prostu jest różnica między atakiem Maisie a różnicą ataku Squeaka, no bo jak wiecie lub nie wiecie, Maisie ma tak naprawdę najcięższy atak do trafienia w całej grze, po prostu jej atak jest naprawdę trudny do trafienia i tak naprawdę to jest powód, dla którego Maisie nie jest dobra. Ogólnie powiedziałbym, że Maisie byłaby naprawdę dobrą postacią, gdyby po prostu miała normalny atak. Oczywiście wiem, że to jest tak celowo, że ona ma być trochę unikatowa z tego powodu, że ma taki zdelayowany atak, ale po prostu na competitive ludzie nie grają Maisie tylko z tego powodu, jak trudno trafia się jej pociski, ale za to trzeci buff jest moim zdaniem największym buffem, jaka ta postać miała od długiego czasu, czyli Penny. Pamiętam, że jest jakiś widz, który cały czas pod odcinkiem pod odcinkami gada coś o Penny. Jeżeli ja coś powiem o Penny, to on coś powie o Penny, że on tam ją mainuje czy coś. I ogólnie może się teraz byczku z tego powodu cieszyć, ponieważ Penny prawdopodobnie teraz będzie w mecie, ponieważ dostała ona buffa na range o aż 8% i ogólnie to jest bardzo duży buff, ponieważ buffy na range to jest drugi najlepszy rodzaj buffa, jaki postać może dostać, bo najlepszy to na movement speed. Pamiętacie może, jak Shelly dostała buffa na szybkość i stała się z najgorszej postaci w grze do najlepszej. I tutaj widzicie, Penny ma taki range, jak miała przed reworkiem, bo jak wiecie lub nie wiecie, Penny 2 lata temu właśnie w wakacje 22 roku miała spory rework postaci, zmienili jej wszystkie gadżety, star powery, damage, HP i też między innymi zmienili jej range i po prostu oryginalnie przed tym reworkiem Penny miała mniej więcej taki range jak teraz, ale po reworku Penny miała dużo gorszy range i ja już zauważyłem, że sporo osób zaczyna grać Penny. Oczywiście teraz w tej mecie raczej nie będzie broken z tego powodu, że po prostu Kenji i Mortis nadal są bardzo dobrzy. No, dostali oni buffy, znaczy nerfy, do których za chwilę przejdziemy, ale już wam mogę zapowiedzieć, że oni i tak nadal będą oboje bardzo dobrzy. No i w sumie gdyby te postacie nie były w mecie, no to prawdopodobnie Penny by też była w mecie. Też oczywiście Daryl jest dosyć dobrą kontrą, ale ogólnie naprawdę jeżeli ktoś tutaj lubi grać Penny, to powinien się cieszyć, ponieważ jest to naprawdę spory buff. I ostatnia postać, która dostała buffy, to jest Mandy i sam dokładnie nie rozumiem, jak to dokładnie działa, bo zrobili coś takiego, że jej pierwszy star power teraz jakby ma wolniejsze ataki, drugi star power ma szybsze ataki i jej ult to samo, że tutaj ma trochę wolniejsze, tutaj trochę szybsze. Nie wiem dokładnie, o co chodzi, ale po prostu w skrócie zrobili jakieś zmiany z Mandy spore i teraz jest po prostu główna rzecz, którą musicie zapamiętać, że teraz oba Star Powery są dobre, bo przez całą egzystencję tej postaci drugi Star Power był całkowicie useless, a teraz różnica między szybkością ataków i ulta w pierwszym Star Powerze i drugim Star Powerze nie jest aż taka duża, więc jeżeli chcecie, to możecie popróbować drugi Star Power. Ja też będę próbował. W obecnej chwili nie jestem pewny, jak jest lepszy i tak na razie bym próbował jednak grać pierwszym Star Powerem, ale pamiętajcie po prostu teraz, że drugi Star Power to też jest teraz spoko opcja. Więc teraz możemy przejść do nerfów i zaczniemy sobie od Kenjiego. No myślę, że nie jest to nic dziwnego, bardzo sporo osób się spodziewało, że dostanie on nerfa. Mówiłem, że Kenji będzie łatwy do skontrowania, ale chyba się pomyliłem, bo tak naprawdę jedyne postacie, które mogą tak bardzo dobrze skontrować Kenjiego, to jakieś słabe postacie, na przykład taki Bull, taki El Primo, po prostu postacie, które mają sporo HP, no bo wiecie, Kenji po prostu nie robi aż tak dużo damage'a, no i też, które też po prostu te postacie, które mają go kontrolować, też muszą mieć trochę damage'a. No i co? Kenji dostał nerfa na jego gadżet, teraz po prostu to leczenie to nie 75%, tylko 50%. Ogólnie bardzo spoko nerf, szkoda, że nie dodali nic więcej, na przykład nerfa powiedzmy, że na Star Power, ale zdecydowanie ten gadżet to była najbardziej broken rzecz w tej postaci i po prostu nie mam pojęcia, jakim cudem ten gadżet był w ogóle taki broken, bo jak on w ogóle powstał, to ja nie wiem i tak to jest nadal top 3 najbardziej broken gadżetów w grze, razem z gadżetem Lily na pewno i nie wiem, może z gadżetem Dynamike'a czy coś takiego, ale ogólnie no nadal Kenji będzie bardzo dobry, więc spokojnie, jeżeli chcecie go puszować, to nadal będzie okazja.
I co? Tak jak mówiłem, Kenji, jak jest Kenji, no to też można od razu omówić Mortisa i on dostał też nerfa na jego hyperkę i teraz ta hyperka ładuje się trochę dłużej, zamiast 10 ataków, tak jak wcześniej, ładuje się teraz na 12 ataków, ale na przykład jak się użyje ulta, to jest chyba tak, że jeden ult i 10 ataków, chociaż nie jestem na 100% pewny, to wy musicie sprawdzić akurat taką rzecz, ale i tak Mortis nadal będzie na pewno dobry w sumie. No nie ma co pokazywać, właśnie wam to powiedziałem, że 10 na 12 się zrobiło i następna postać, bardzo, bardzo zbalansowana postać, która została nerfa, to jest Mo. Też pewnie się spodziewaliście, że Mo dostanie kolejne nerfy, ponieważ po prostu no, nawiedza on trochę tą grę i dostał on dwa naprawdę moim zdaniem dosyć mocne nerfy. Jeden na jego damage, teraz jego damage po prostu jednego pocisku poszedł z 1200 do 1080, a drugi nerf muszę wam jakby bardziej pokazać, bo wcześniej jego ult ładował się na 8 pocisków, a teraz sam w sumie nie liczyłem, <laughs> jak długo się to ładuje, więc możemy sobie razem policzyć. I co, sprawdzimy może na tym bossie. Tutaj już trafiłem go czterema pociskami, czyli teraz się chyba ładuje na 10 pocisków. Ja chcę tak trochę inaczej wycelować, aby tylko jeden trafił. Tak, teraz ładuje się jego ult na 10 pocisków zamiast na 8. Jest to naprawdę dosyć spora różnica. Oczywiście nie jest to taka spora różnica, jak między innymi Larry dostał kiedyś nerfa, że poszło mu z 5 na 8 aż pocisków, ale i tak nerf naprawdę bardzo spoko. I też tutaj od razu mogę powiedzieć o Chesterze. I akurat Chester moim zdaniem dostał jednego z większych nerfów w tej aktualizacji. Dostał on jednego nerfa mniej znaczącego, na jego HP poszło z chyba 7400 do 7000. Jest to spoko zmiana, oczywiście nie jest to jakaś największa zmiana, ale między innymi dzięki temu Surge może teraz zabijać Chestera na 3 pociski, ale drugi nerf bardzo spory to znerfili jego pierwszy star power, bo jak wiecie lub nie wiecie, no gdy reworkowali Franka, to też Chester dostał reworka na pierwszy star power, że po prostu jego pocisk teraz po prostu robi 200% więcej damage'a i zmienili to na tylko 150% więcej damage'a, czyli tak naprawdę ten pojedynczy pocisk dostał nerfa o, no kurde, ile to jest damage'a? O ponad 500 i to jest naprawdę spory nerf. Nawet to jest chyba 640 damage'a, to jest trochę crazy. I tak wydaje mi się, że Chester nadal będzie dobrą postacią, ale moim zdaniem ten nerf był chyba trochę za duży i w sumie też taka postać dosyć podobna do Chestera w mechanice to jest Gale. I Gale, z tego co pamiętam, też dostał dwa nerfy. Jeden na ładowanie hyperki z 3,3 ulta poszło na aż 4 ulty, więc to akurat bardzo spora zmiana. I druga zmiana też jest dosyć spora, czyli po prostu jakby to powiedzieć, że po prostu cofnęli buffa na damage ulta, który dali miesiąc temu około i jest to naprawdę spoko, ponieważ Hyperka Gale'a wcześniej mogła robić po prostu tam chyba prawie 4000 damage'a, ale na szczęście teraz już nie może i może robić tylko tam 2700 i No ogólnie naprawdę nerf bardzo spoko. Ogólnie Gale na pewno powinien być teraz sporo gorszy. To może być też razem z Chesterem jeden z największych nerfów tej aktualizacji. I też przedostatnia postać, która tutaj dostaje nerfa, to jest Daryl. I Daryl dostaje zdecydowanie najmniejszego nerfa ze wszystkich postaci. Moim zdaniem ten nerf całkowicie nic nie zmieni w tej postaci, już zapowiadam. I po prostu jego ataki teraz będą trochę mniej ładowały ulta, chociaż i tak, wiecie, Darylem zazwyczaj się ładuje ulta, a właśnie jak się po prostu, wiecie, no tak automatycznie, bo zazwyczaj, no w sumie zależy od trybu, bo na przykład na takim nokaucie to gra się defensywnie, a na takim brawl no to gra się ofensywnie, ale ogólnie zaufajcie mi, że ta zmiana tak naprawdę nic nie zmieni w tej postaci. No i ostatnia postać, która dostała nerfa, to jest Meg i ona też dostała nie jakiegoś największego nerfa, po prostu jej HP w robocie poszło z 8000 do 7000. Jest to oczywiście spoko nerf, ale moim zdaniem Meg nie była konieczna nerfa. Oczywiście na pucharkach jest ona bardzo dobra, ale na competitive nie jest już ona aż taka dobra, jak była po prostu w poprzednim mecie, chociaż i tak nie będę narzekał na to, że dostała ona nerfa i też w sumie to tak samo jak z Chesterem, teraz Surge będzie mógł zabijać robota Meg na tylko 3 ataki, to jest naprawdę spoko. I też, jeżeli chcecie moje predykcje na jaka postać teraz będzie najlepsza w grze, to ogólnie mam kilka predykcji. Może być nadal Mo i może być nadal Kenji, ponieważ po prostu nadal są broken i nie dostali takich dużych nerfów. Surge oprócz tego może być bardzo spoko, jest on jedną z lepszych kontr na Kenjiego, ale nie tylko na Daryla, też jest bardzo dobrą kontrą na Franka Bustera. Też oprócz tego właśnie Daryl nie dostał tak naprawdę żadnego nerfa, więc nadal będzie na pewno bardzo dobry. Też Barley, dobra, może nie Barley, tylko Larry bym powiedział, że może być nadal w mecie, ponieważ Larry, nie wiem, jakim cudem ta postać nie dostała nerfa, on po prostu jest teraz totalnie w mecie, tak samo jak Barley, moim zdaniem obie te postacie powinny dostać jakieś nerfy, a tak oprócz tego to nie wiem, czy jakaś postać ma potencjał, aby być w top mecie, więc to tyle. Jeżeli ten materiał się przydał i się spodobał, możecie zostawić łapkę w górę i też możecie coś napisać miłego w komentarzu i też jeszcze pamiętajcie wbić na streama. Widzimy się w następnym filmie i yo!